Cześć dziewczyny, tu Katarzyna z Wigello kropka p l, czyli ze sklepu z perukami oraz toperami. Dziś chciałam Wam zaprezentować model ONYX. Mamy go w wielu kolorach i jeżeli macie ochotę sprawdzić, w jakich i ile kosztuje, to pod filmem zostawiam Wam link. Proszę kliknijcie, przeniesiecie się do naszego sklepu i tam sprawdzicie aktualne ceny oraz dostępne kolory. A teraz omówię, jak on wygląda i dla kogo jest przeznaczony. ONYX to toper jakości premium. Najłatwiej to zobaczyć od środka, ponieważ cały przód jest tkany na mikroskórze, natomiast tył na jedwabiu. Zobaczcie, jak duża jest baza w tym modelu. Całość przypinana jest na cztery spinki. To są takie delikatne spinki na klik i nadaje się dla osób, które mają dosyć duże problemy u góry głowy, ponieważ przy tak dużej bazie spinki wypadają nisko, zazwyczaj w tych miejscach, w których nasze panie jeszcze mają włosy. Za chwilę z Klaudią oraz Julią pokażę Wam, jak dopiąć toper i jak on się prezentuje na włosach. Chciałabym, żebyście zwróciły uwagę, że nie zawsze jest potrzebny stuprocentowy dobór koloru włosów, bo często mała różnica w kolorze wygląda świetnie, wygląda jak pasemka. Klaudia ma dużo włosów i toper nie jest jej do niczego potrzebny, ale pokażę na niej, jak go się powinno zapinać i jak on działa. Toper ma rozmytą linię czoła, czyli zakłada, że my tutaj z przodu uzupełnimy sobie swoje własne włosy. Odsuwamy tak daleko, jak chcemy, żeby zaczynały nam się włosy, a następnie dopinamy tył. Natomiast zobaczcie, że kolor włosów, który nie jest idealnie spasowany, Klaudia ma troszkę bardziej rude, na tyle dobrze się rozczesał, że tej różnicy nie widać. Teraz pokażę Wam kolor, który zupełnie do Klaudii nie pasuje, ale chodzi o to, żebyście zobaczyły, jakie długie są włosy i gdzie się kończą. Klaudia ma włosów nawet za dużo, ale proszę obróć się, pokażę Wam z tyłu, jakie one są długie i jak się układają, ponieważ przy tej różnicy koloru widać to dużo lepiej. I jeszcze
Tak toper wygląda na Klaudii, która naturalnie jest szatynką. A za chwilę dwa odcienie blondu przymierzy Julia, która naturalnie jest blondynką. Julia wybrała dla siebie dwa kolory blondu. Jak widzicie, jeden chłodniejszy, który mierzy w tej chwili, a za chwilę nieco cieplejszy odcień włosów. Klaudia oraz Julia nie mają problemów z dopięciem topera, ponieważ tam, gdzie wypadają spinki, mają swoich dużo mocnych włosów. Proszę zwróćcie uwagę na rodzaj topera i rozmieszczenie spinek, zanim zdecydujecie się na zakup topera, ponieważ to jest kluczowe, aby dopinka dobrze trzymała się na swoim miejscu. Prawidłowo i stabilnie dopięty toper to podstawa sukcesu. Nie jest to takie proste, jak wygląda, trzeba trochę poćwiczyć. Znaleźć odpowiednie miejsce, porządnie wpiąć spinki i napiąć rozmytą linię czoła, żeby naturalnie wyglądała.
Model ONYX kupicie w naszym sklepie wigello kropka p l. Możecie to zrobić samodzielnie albo do nas zadzwonić i my Wam przez telefon pomożemy w zakupach. Jeżeli kupicie od nas ONYX i cokolwiek Wam nie będzie pasowało, przymierzycie w domu i dojdziecie do wniosku, że nie tego szukałyście, że nie ten kolor, to macie dwa tygodnie na zwrot. Do modelu dopięta jest plomba. Proszę, nie odcinajcie plomby oraz metki, bo z tymi elementami przyjmiemy od Was model i zwrócimy pieniądze. Topper ONYX to model medyczny do ciągłego, codziennego noszenia i należy go używać zgodnie z instrukcją dołączoną do opakowania.